Idziemy do drugiego aktu. Ukryty obóz. Standardowa procedura, idziemy do Squirt.
Byłam dziś na Podobno przybyłeś tu z Tristram.
Kupujemy 3 esencje szmaragdowe.
Przełożony stamtąd pochodzi.
Lecimy tutaj, wrzucamy, wrzucamy. Mamy 9 szmaragdów, 18 szmaragdów i 27 szmaragdów. Następnie do Shena. Łączymy na 9 królewskich i 3 nieskazitelne. Dobra, mamy to ogarnięte. To teraz wypadałoby wyciągnąć nasz klejnot. Gdzie my go mamy? Tutaj 116 poziom elegancko. Nie ma co się opierniczać. Cyk, cyk, cyk. Obrażenia, zręczność 16800, obrażenia 10300, 10600. 300 obrażeń weszło.